Cześć! W sumie stwierdziłem, że nudzi mi się, więc wszedłem na Rzeszę Niemiecką i stwierdziłem, zdominuję cały świat. Bo mogę. I prawdopodobnie skupię się na lotnictwie, ale skupię się też na marynarce wojennej, tak żeby nie mieć desantów 10 tysięcy od Wielkiej Brytanii. Jeśli chodzi o gospodarcze prawo, pójdziemy w lewo. Podbijemy Holandię dla gumy oraz Polskę dla beki. W Rosji wybuchnie wojna domowa, dlatego zgadzamy się na ich warunki, żeby ich wesprzeć za ropę naftową, bo na Rzeszy Niemieckiej bardzo nam się przyda ropa naftowa. Szczególnie, że pójdę w samoloty i statki. Tworzymy na szybko agencję i rozwinę ją delikatnie, żebym miał jakiekolwiek oparcie na agentach i na wywiadzie. No i przychodzi moment, w którym atakujemy. Wyznaczamy plan i czekamy, aż dołączą. A czy dołączą? No. O, dołączyli fantastycznie. Więc nie postawiłem mi wyboru. Atakujemy. Idziemy na Amsterdam i kapitulujemy. Zabieramy wszystko. Zabieramy flotę. I nie dość, że mamy lepszą flotę, to mamy jeszcze od groma gumy w tych terenach. I żeby było zabawniej, nie mam punktów. Za chwilę nazbieram punkty i ustawię tam jakieś jednostki. Polska otrzymała gwarancję, dlatego już się w to nie bawię. Hehe. A teraz bierzemy jednego agenta, którego mamy. Dajemy sobie tą opcję, czyli zniszczenie ruchu oporu i ustawiamy go chociażby w tym miejscu. On spowoduje, że opór będzie mniejszy i szybciej będzie rosło posłuszeństwo. A przy okazji możemy zmienić gubernatora na nadzór cywilny i dać mu kawalerię. Zaczynam produkcję bombowców morskich, żeby zdominować ich drogą morską i lotniczą. Polska ma domówkę, dlatego pomożemy sanacji. Wyślemy tam kilku ochotników, czterech możemy wysłać, więc wyślemy czterech doświadczonych żołnierzy, czy żołnierzy, dywizję. Raz, dwa, trzy i może jakieś czołgi? Pewnie, że tak. Chyba zaznaczamy. Pyk, tego dowódcę, wyślij ochotników. I wyślij. A że Polska ma praktycznie krótką piechotę czy kawalerię, to pokonamy ich bez problemu. I dokonujemy Anschlussu. Czy się zgodzą? Uwaga, uwaga.
No oczywiście, że tak. Na Polsce... O, jednak mnie zablokowali. Ale Polskę ratujemy. Oczywiście sanacyjną Polskę ratujemy. O, i sanacyjna Polska wygrywa dzięki mnie. Normalnie by przegrali, ale dzięki mnie wygrywają. Litwa oddaje swoje terytoria. Pyk. A przy okazji dzięki Polsce mamy doskonale wyekspione jednostki. Tutaj nawet czołgi na 5. poziomie, więc naprawdę fajnie. I 3 dywizje na trzecim, więc fajne, fajne. Najciekawsze w tym wszystkim jest to, że oni dostali gwarancję od UK. W takim razie, skoro dostali gwarancję, trzeba ich pokonać. To Słowacja odmówiła, a więc wojna. A taka ciekawostka, oni jeszcze nie zdążyli tutaj fortyfikacji postawić, więc to będzie bułka z masłem, dosłownie. I Czechosłowacja kapituluje. Samoloty od razu zaczęły bombardować łodzie podwodne, więc osłabiamy flotę nie tylko amerykańską, ale... Znaczy amerykańską, Wielkiej Brytanii, ale i francuską. Dobra, przyszedł czas na Polskę. Idziemy po Polskę. Pomogliśmy jej, to teraz musimy jej nieco przeszkodzić, a raczej ją podbić. Więc wojska już się ustawiają. Całe nasze te jednostki mają zostać przydzielone na Polskę. Ta nasza flota. A tu oczywiście naszych bombowców morskich, które ostro tutaj rozwalają. I nie, latają, dobra. Mogę więcej przybić? Mogę. Więc klikamy, pyk, pyk i elegancko. I lecimy na Polskę. Ziup, ziup. A Polska jest słaba, bo miała domówkę, więc nie zdążyła się odbudować. Więc chwila, moment na puszczonym planie i oni już nie istnieją. Dosłownie. Oni też mają domówkę. Tak, mają domówkę. Jugosławia. Dobra. Będzie szybkie. Tutaj niszczymy ich flotę polską. Oni w ogóle dołączyli do aliantów. To jest dosłownie chwila, moment. Polska skapitulowała. I pominięcie linii Maginota. Włochy możemy zaprosić do frakcji. Tak właśnie uczynimy. Jugosławia dołączy do mojej frakcji, nawet ich nie zapraszałem, więc nie wiem, co tutaj się odwaliło. Ale Rumunia chce dołączyć, więc zaprosimy ich. Mogę zaprosić Irak do frakcji, więc... Ziup, pa, para, pa, pa, idziemy po Paryż, omijając linię Maginota. I Paryż zaraz będzie nasz. Tylko niech ktoś go przejmie. Ładnie proszę, na puszczonym planie. Nawet nie muszę w to ingerować. Bo Francja ponosi takie straty, że to hit. O, Paryż upadł. Francja upadła. Stworzymy? Nie. Podbijmy wszystko.
Ameryka? Serio? USA dołączyło do tego? No pewnie, że tak. Szybki desancik i Wielka Brytania już nie Wielką Brytanią. Nie z Wielką Brytanią, tylko jakimś tam państewkiem, które zostało podbite. Hehe. I rozlewamy się na Wielką Brytanię jak gdyby nigdy nic. I po Wielkiej Brytanii. Mamy 39, a Wielka Brytania i Francja już nie istnieją. To Węgry wypowiedziały mi wojnę, więc wracamy szybko na Węgry, żeby je pokonać. Żeby ich pokonać wszystkich po kolei. I akurat mi się muzyka wyłączyła. I tak smutno jest bez muzyczki. Weźmy jakąś muzyczkę. Coś ten teges, chłopaki. A, no lipa. To czas na Danię. Co zrobi Dania? Ochronimy ich. Oczywiście, że tak. Spytacie, dlaczego tak postąpiłem? Okej. Dlaczego tak postąpiłem? Bo teraz mogę korzystać z ich portów. I mogę robić desant stąd, tutaj. I przejąć sobie USA z tej wysepki. Więc to jest banalne. Znaczy banalne. Ciekawe, czy to tak zadziała. Czy ja mogę w ogóle stamtąd wysłać ludzi? Mogę wchodzić na ich terytoria? Mogę wchodzić na ich terytoria. Więc usuwam tutaj desant tego ziutka. Tworzę nową armię. Tworzę nową armię z tym, z tym i z tym i z tym dowódcą. Wysyłam ich w to miejsce, gdzie przy okazji buduję od groma punktów zaopatrzeniowych, czyli portów, żeby oni mieli zaopatrzenie, bo wiem, że w tym miejscu może być słabe zaopatrzenie, bardzo słabe zaopatrzenie. I zrobię desanty po prostu na USA. Typowy gameplay UK, czyli miliard desantów, nawet jak skapitulowali. Mogę zaprosić Rosję do sojuszu. Rosję, czy ja chcę mieć Rosję w sojuszu? Nie chcę mieć chyba Rosji w sojuszu. Nie, na razie zostawię. Nie przyjmuję ich do frakcji, bo to będzie za łatwe. Wiecie co? W sumie mamy wojnę z USA i pokonaliśmy już całych aliantów, więc zaprosimy ich do frakcji. Bo czemu nie? I pyk, robimy jakieś desanty na Amerykę Północną, a dokładnie na tereny brytyjskie. Spróbujemy z tych terytoriów przejść na USA. Nie wiem, czy nam się to uda, pewnie nie, ale warto spróbować. Jeśli chodzi o USA w Ameryce Północnej, to nie muszę się obawiać, bo oni się bawią dosłownie w Europie, robiąc desanty z Wielką Brytanią. USA też bardzo lubi robić plecy, a szczególnie na tereny Kanady, na jedyny punkt zaopatrzeniowy, więc warto go zabezpieczyć. Nie no, tak szczerze wam powiem, uderzyłem na Kanadę tylko i wyłącznie po to, żeby odwrócić uwagę bota, żeby się skupił na ataku tutaj i żebym miał dalszy zasięg moich Z tych okrętów. Bo one nie mają zasięgu tutaj, więc musiałem uderzyć najpierw na Kanadę. Plan, taktyka i wszystko w porządku, tylko że dywizje nie ogarnęły i one zamiast płynąć stąd tu, zaczęły płynąć stąd tu, iść na linię frontu tu, do tego portu i dopiero z tego portu próbowały się desantować. Właśnie, tak mnie natchnęło, bo ostatnio było, że napięcie światowe, że wysokie napięcie, alianci, wojna z aliantami, na trzeciej, znaczy na Rzeszy Niemieckiej. No i tak w sumie to sobie przemyślałem. Zrobiłem ogromne napięcie przez atak na Holandię. Miałem tam 20 parę procent chyba. No i co? No i pokonałem aliantów tego i właśnie biję USA bez większego problemu w 40. Więc napięcie światowe naprawdę nie jest problemem w tej grze. Tym bardziej, że Japonia wcale nie uzasadnia celu na mnie, kiedy posiadam te tereny, bo tak. Oni mają wojnę z Chinami, oni się tam biją, jak gdyby nigdy nic. Podpisaliśmy pakt trzech, jeszcze się gwarantujemy swojej niepodległości, więc jeżeli będziemy mieli z kimś wojnę, jeżeli ktoś nas zaatakuje, to bez problemu ich pokonamy. Więc nie bójcie się, jeżeli macie wysokie napięcie światowe, możecie to odwrócić w drugą sytuację, że po prostu napięcie światowe zwiększa różnorodność rozgrywki, że tak to ujmę. Tym bardziej, kiedy macie we frakcji Rosję, randomowo jak ja. Ale bez Rosji też by się dało to zrobić, bo Rosja jest naprawdę giga słaba. Znaczy ma 200 tam dywizji, ale ona ma tylko 1 600 000 ludzi. Ja mam 1 100 000 i nie rekrutuję kompletnie wojska. Mogę sobie dać zbieracza. Moja logistyka jest koszmarna, a i tak bije USA. To jest rok 40. Oddajemy czy nie oddajemy, jak myślicie? Myślę, że nie oddajemy. A Biała Finlandia chce dołączyć do osi. Oczywiście, że ich przywitamy. Jeszcze wojna z Danią, bo nie oddali mi terenów. Także dostałem więcej fabryk wojskowych i lecimy z nimi. Jak te dywizje dolecą, to ustawię i oni będą czekać. Ciekawe, do kogo dołączą. Jeżeli w ogóle dołączą. Bo jest całkiem prawdopodobieństwo spore, że dołączą. Na przykład do aliantów, czy do Norwegii, z którą mam wojnę. Bo w sumie wypowiedziałem im wojnę i o nich zapomniałem. Bo nie mogłem zrobić większej ilości desantów, bo nie miałem wybadanych. Tak jak mówiłem, Dania dołączyła do aliantów i USA za chwilę padnie. Las Vegas właśnie przejmujemy. I ziup, i jest nasze. Idziemy po Los Angeles. I jedna dywizja może iść tutaj. Po San Diego. No i stanęli mi na przeszkodzie. Trochę mi to przedłuży kampanię. I tego to się właśnie się pokonuje całych aliantów i wszystkich przeciwników. Robimy sobie marionetkę z USA. O, patrzcie, wygenerowałem 260% napięcia światowego.
I tak wygląda świat po konferencji pokojowej. Moja marionetka, tutaj marionetka druga i to chyba tyle z marionetek. Nie, jeszcze Wielką Brytanię zrobiłem na marionetkę. Tak w sumie for fun. No i mamy wojnę z Norwegią. Więc dzięki za uwagę. Na tym się kończy ten odcinek, no bo nie mamy kogo bić. Japonię? Z Japonią mamy gwarancję, więc teoretycznie są naszymi sojusznikami. Mamy 3 miliony manpowera, sprzętu od groma. Zabraliśmy wszystkim państwom po skapitulowaniu ich, więc w taki właśnie sposób się pokonuje cały świat i rzuca na kolana całą demokrację. Więc mam nadzieję, że film wam się spodobał. Możecie zostawić łapkę w górę, suba, no i dzwoneczek, żeby nic was więcej nie ominęło. Także dzięki za uwagę jeszcze raz i cześć.